Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat, Radio Jasna Góra. Zapraszamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z pięknem, które zbawia świat. Ojciec Tadeusz Iwaszczyszyn.
I Izabela Banaszewska.
Dziś wspaniała niedziela, wspaniałe wspomnienie Trójcy Świętej, tajemnica ogromna, tajemnica naszej wiary i w odpowiedzi również na tą tajemnicę dnia mamy do zaprezentowania Państwu niesamowity fresk autorstwa Masaccio.
Czyli tak naprawdę Tommaso di Ser Giovanni di Simone, artysty, który urodził się pod Florencją i tam przybędzie jako dziewiętnastolatek, który będzie poszukiwał pracy po śmierci swojego ojca. Zapozna się wówczas z rzeźbiarzem Donatello i architektem Brunelleskim. Oni razem w trójkę będą stanowić słynną florencką trójcę artystów, jeszcze zanim zaczną działać we Florencji tacy artyści jak Leonardo da Vinci. To właśnie tych trzech, czyli Donatella, Brunelleschiego i Masaccia, połączy nie tylko przyjaźń, ale połączy zainteresowanie problemami intelektualnymi epoki. Bo wiemy o tym, że oczywiście we Florencji rodzi się renesans. I jak to się dzieje? Florencja jest republiką i wychodzi zwycięsko z walk toczonych o hegemonię na półwyspie, przez co umacnia swoją pozycję, uzyskuje dostęp do morza dzięki zdobyciu Pizy i Livorno. I przez taką niezależność polityczną i szybki rozwój gospodarki we Florencji będzie bardzo duży dobrobyt. Pociągnie to za sobą ogromny rozwój sztuki i nauki. Dzięki bogatemu mieszczaństwu bardzo szybko wzrośnie rola mecenatu świeckiego. Rzemieślnicy dotychczasowi, oczywiście znani jeszcze z epoki średniowiecza, przekształcą się w artystów. Będziemy, jeśli chodzi o sztukę, odchodzić od gotyku międzynarodowego, który jeszcze za czasów Masaccia wciąż był aktualnym stylem, ale już powoli właśnie ci najwięksi artyści będą odchodzić. Na rzecz czego? Indywidualizmu w malarstwie i realizmu. Będą powracać do sztuki antycznej, jeśli chodzi o wzory, ale też zainicjują zupełnie nowe ujęcie przestrzeni. I absolutnie ten fresk Trójca Święta, który znajduje się w kościele Santa Maria Novella we Florencji, obrazuje nam jak gdyby wszystkie cechy epoki, prawda? Bo mamy tutaj już malarstwo absolutnie nowoczesne. Zacznijmy od tego, że jest to fresk ukazujący nam Trójcę Świętą.
Trzeba nam przypomnieć sobie, jak ukazywano dotychczas, czyli przez całe średniowiecze, taką scenę, Trójcę Świętą. Popularny był schemat tak zwanego tronu łaski, w którym Bóg Ojciec siedzi na tronie, trzyma w swoich ramionach krzyż z ukrzyżowanym swoim synem, a pomiędzy nimi albo nad Bogiem Ojcem, albo pomiędzy głową Boga Ojca a głową Chrystusa znajduje się gołębica Ducha Świętego. To był schemat. I tutaj, jeżeli spoglądamy na nasz przepiękny fresk, który powstał około tysiąc czterysta dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, tak mniej więcej jest datowany, bo nie znamy dokładnej daty, ani też nie wiemy, przez kogo był fundowany w tymże kościele. Widać ewidentnie, że powstał jako forma epitafium nagrobnego. Widzimy, że ten absolutnie nowatorski fresk to jest zupełnie inne podejście właśnie do tronu łaski. Nie mamy tutaj siedzącego na tronie Boga Ojca.
Oczywiście te różne sposoby przedstawiania Trójcy Świętej są niezmiernie ważne i na pewno jeszcze odniesiemy się do tego sposobu, który tutaj mamy. Natomiast warto sięgnąć zawsze do źródeł sceny, którą chcemy zawsze omawiać, czy w jakikolwiek sposób sztuki. Gdzie jest źródło? Otóż źródło tego pięknego przedstawienia Trójcy Świętej no nie jest nigdzie indziej, jak właśnie w naszym wyznaniu wiary. I najczęściej sięgamy do źródłowego tekstu, jakim jest Pismo Święte. Tak dzisiaj zapraszam, abyśmy wysłuchali jednego punktu najważniejszego, być może później jeszcze jeden uda nam się, punktu Katechizmu Kościoła Katolickiego, który mówi właśnie o Trójcy Świętej. To jest dwieście trzydziesty czwarty punkt. Tajemnica Trójcy Świętej stanowi centrum wiary i życia chrześcijańskiego. Jest tajemnicą Boga w sobie samym, a więc źródłem wszystkich innych tajemnic wiary oraz światłem, które je oświeca. Tajemnica ta jest najbardziej podstawowym i istotnym nauczaniem w hierarchii prawd wiary. Cała historia zbawienia nie jest niczym innym, jak historią drogi i środków, przez które prawdziwy i jedyny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty objawia się, pojednuje i jednoczy ze sobą ludzi, którzy odwracają się od grzechu. Ten tekst, jak słyszeliśmy doskonale, przypomina nam o tym, że tajemnica właśnie Trójcy Świętej stanowi centrum wiary i życia chrześcijańskiego. Stąd też dziś szczególnie chcemy nad tą tajemnicą również za pomocą sztuki pochylić się. Jak już pani redaktor wspomniała, to przedstawienie Trójcy Świętej miały różne formuły, natomiast ono również jest w jakiś sposób umocowane w tradycji Kościoła, umocowane właśnie w tym, że Trójca Święta, zresztą tak jak nam Podpowiada również katechizm w kilku punktach dalej. Trójca Święta jest tajemnicą wiary w sensie ścisłym, jedną z ukrytych tajemnic Boga, które nie mogą być poznane, jeśli nie są objawione przez Boga. Oczywiście Bóg zostawił ślady swego trynitarnego bytu w swoim dziele stworzenia i w swoim objawieniu w Starym Testamencie. Wewnętrzność jego bytu jako Trójcy Świętej stanowi tajemnicę niedostępną dla samego rozumu, a nawet dla wiary Izraela przed wcieleniem Syna Bożego i posłaniem Ducha Świętego. Zatem zobaczmy, że wcielenie Syna Bożego, czyli ten wyłaniający się na pierwszy plan naszego pięknego fresku krzyż, właściwie jest źródłem również objawienia Trójcy Świętej. I to dzięki Jezusowi Chrystusowi my możemy właśnie poznawać Boga, poznawać całą Trójcę Świętą.
Długo się zastanawiano nad tym, dlaczego te przedstawienia ikonograficznie nazywane są tronem łaski. Być może odpowiedzią jest fragment z Izajasza, czwarty werset z szesnastego rozdziału Księgi Izajasza, który mówi: utrwalony będzie tron w łaskawości. Spoglądamy na przepiękne dzieło sztuki, drodzy Państwo, które nam pokazuje nieistniejącą kaplicę. No i tutaj już powinno nas to zaskoczyć. Absolutnie na płaskiej ścianie zostało wymalowane dzieło, które we wczesnym renesansie jeszcze nie mamy studiów Leonarda da Vinci nad perspektywą. Jesteśmy tuż po okresie prób nad perspektywą intuicyjną, którą stosował Giotto między innymi, prawda? Lorenzetti. Oni się posługiwali taką intuicyjną, wykreśloną perspektywą w głąb obrazu. A tutaj mamy perspektywę matematyczną. Nie ma takiej możliwości, żeby ten fresk powstał z ręki malarza. No i tutaj na to pytanie najprawdopodobniej odpowiada nam właśnie owa przyjaźń pomiędzy Masacciem a Brunelleschim, który był przecież architektem i który stworzył we Florencji wiele dzieł, między innymi słynne Ospedale degli Innocenti, czyli szpital dla niewiniątek. Domyślamy się tego, bo oczywiście nikt tego nie potwierdzi, tak? Nie ma na to dokumentów żadnych, ale domyślamy się tego, że perspektywę zbieżną, czyli taką, w której wszystkie linie w tym obrazie zbiegają się w jednym punkcie, na wysokości oka patrzącego, a jeżeli obejmiemy swoim okiem cały fresk, on jest postawiony właśnie w takim w formie takiego stojącego prostokąta i warto oglądać go w całości, bo to nie tylko łuk, w którym znajduje się ukrzyżowany wraz z Bogiem Ojcem i grupą ukrzyżowania, ale też dół tego fresku, tam na takim jakby postumencie, jakby nagrobku leżą, leży szkielet i znajduje się tam inskrypcja. Więc to jest całość naszego fresku. Jeżeli zatem spoglądamy na całość, to gdzie znajduje się oko patrzącego? Ono leży na linii, na której klęczą fundatorzy tego dzieła sztuki. Czyli mamy ewidentnie perspektywę żabią.
Tutaj znajduje się oko patrzącego. Więc, drodzy Państwo, ten fresk został w przepiękny sposób wykreślony matematycznie. I to dodatkowo jeszcze musimy tutaj dodać, że użyto skrótu perspektywicznego, dzięki któremu zaglądamy do wnętrza tejże nieistniejącej kaplicy. Widzimy tam sklepienie kolebkowe z kasetonami, każdy z tych kasetonów zdobiony dodatkowo rozetą. Przestrzeń tejże kaplicy jest skrócona, oddala się i skraca się, dzięki czemu widzimy jej kubaturę, czyli to wnętrze. No to jest coś niezwykłego i w tę przestrzeń został właśnie wpisany krzyż Chrystusa. Zobaczmy teraz, co nasz artysta zrobił z postacią Boga Ojca. W tych wszystkich średniowiecznych tronach łaski, z którymi mieliśmy dotychczas do czynienia, Bóg Ojciec jest postacią największą w obrazie, więc proporcje nie zostają zachowane, tak? Bóg Ojciec jest największy, siedzi na tronie i trzyma w dłoniach krzyż Chrystusa. Ramiona tego krzyża, jest to krucyfiks, na tym krzyżu zawieszony jest Chrystus. Gołębica Ducha Świętego, jak wspominałam, unosi się gdzieś pomiędzy tymi dwoma postaciami. Natomiast tutaj wszystkie postacie w tym obrazie zostały namalowane w naturalnych rozmiarach. A to oznacza, że Bóg Ojciec musiał być wyżej, żeby trzymać krzyż Chrystusa. Ramiona tego krzyża musiał być umiejscowiony gdzieś wysoko. W jaki sposób Masaccio wychodzi z tego, z tego problemu? Otóż ustawia Boga Ojca niczym na ołtarzu, prawda? Na jakimś takim podwyższeniu, niczym na ołtarzu, przed którym na posadzce maluje krzyż Chrystusa. Na tejże posadzce ustawia także tak zwaną grupę ukrzyżowania, czyli dwie postacie, które właśnie znamy spod krzyża. Maryję, ona tutaj dodatkowo jeszcze wskazuje ręką na ukrzyżowanego Syna, oraz świętego Jana Ewangelistę. To jest nasza grupa ukrzyżowania. Chrystus, którego tutaj prezentuje nam Bóg Ojciec, jest martwy, ale został namalowany zgodnie z regułą już renesansową w odwołaniu do sztuki antycznej, jako posiadający piękne ciało, wręcz wyrzeźbione. Ono tutaj zostało znakomicie namalowane światłocieniowo, mimo że jeszcze nie znamy sfumato, które przyniesie dopiero twórczość Leonarda da Vinci. No, drodzy Państwo, mamy do czynienia z artystą, który umarł bardzo wcześnie. Żył zaledwie dwadzieścia siedem lat, ale gdyby żył nieco dłużej, to mielibyśmy do czynienia z drugim Michałem Aniołem, bo naprawdę to, co daje nam spuścizna tego artysty, pozostałość, jaką pozostawia po sobie, jest absolutnie niezwykłe. Dochodziło do tego, że wszystkie szkoły malarstwa we Florencji, wszyscy artyści, którzy uczyli się malarstwa we Florencji, musieli obowiązkowo analizować wszystkie freski Masaccia, ponieważ w nich jest zawarte absolutne mistrzostwo, no i nowatorstwo jak na tamtą epokę.
Więc zobaczmy, jak wiele nowinek, nowości przynosi nam właśnie w tym swoim fresku. Na potwierdzenie tej tezy o wykreślenie perspektywy matematycznej, perspektywy zbieżnej w tym obrazie przez Brunelleschiego, na potwierdzenie tego faktu musimy spojrzeć na pilastry w obrzeżach. I jeżeli otworzą sobie Państwo teraz dzieło sztuki, jakim jest właśnie Spedale degli Innocenti, czyli ten szpital, słynny szpital niewiniątek, to tam w narożach flankują właśnie te wejścia takie potężne filary z tymi kapitelami zaprojektowanymi przez Brunelleschiego. Są odwzorowaniem, można powiedzieć, jeden do jednego. Również i te kolumny, które tutaj widzimy, dźwigające łuk archiwolty, one są obdarzone takimi ewidentnie jońskimi wolutami. Te woluty no, są absolutnie znów powtórzeniem wolut, które daje nam Brunelleschi w swoim szpitalu niewiniątek. To wszystko nam się tutaj zbiega, prawda? Przez to Masaccio oddaje również hołd swojemu koledze, ale też wielkiemu architektowi, artyście. Niezwykłe jest to dzieło sztuki, spoglądamy sobie na nie. Oczywiście niesie się za nim głębia treści teologicznej, o czym tutaj już ojciec wspomniał i do, do czego za chwileczkę również nawiążemy, ale chcę tutaj zwrócić uwagę Państwa właśnie na te szczegóły mówiące o tym, jak wywrotowym dziełem sztuki był tenże fresk Masaccia, który powstaje w Santa Maria Novella.
Nie jako historyk sztuki, ale jako właśnie wspomniany tutaj, że jestem w tej kwestii teologicznej, to jednak chciałbym spróbować nawiązać i ewentualnie poprosić o potwierdzenie pani redaktor, czy te łuki triumfalne nawiązujące właśnie do architektury antycznej również mogą w ten sposób symbolizować triumf Chrystusa, jaki właśnie odniósł na krzyżu.
Jeżeli spojrzymy na Chrystusa jako na Króla Królów i Władcę Władców, to absolutnie tak. Po co były budowane łuki triumfalne? Zresztą nasz fresk bardzo mocno nawiązuje tutaj do jednoprzelotowego łuku triumfalnego właśnie, prawda? Po co były budowane właśnie te łuki triumfalne? Otóż, aby potwierdzić chwałę władcy, który wracał po podbiciu kolejnego terytorium, prawda? A na tychże łukach znajdowały się oczywiście płaskorzeźby. Łuk Konstantyna, choć on jest akurat trójprzelotowy, pokazuje nam sceny zwycięskich walk cesarza. Ale rzeczywiście zarówno kolumny, jak i łuki to były takie elementy sztuki antycznej, które miały podkreślić triumf władcy. No i tutaj, jeżeli spojrzymy w ten sposób na Chrystusa, na to, że Jego śmierć krzyżowa nie skończyła się tylko i wyłącznie śmiercią, ale nastąpiło zmartwychwstanie, które zwyciężyło grzech i śmierć, no to jest to oczywiście triumf, absolutnie.
A więc w tym teologiczny sposób to również można spojrzeć na te piękne odniesienia architektoniczne. Warto jeszcze odnieść się do tego, co już zostało wspomniane. Otóż Bóg Ojciec, który niejako stoi, tak moglibyśmy tutaj na to spojrzeć, na ołtarzu. I to też również ma bardzo piękne znaczenie. Otóż jeżeli Państwo zwrócą uwagę, jeżeli może już niektórzy z Was zwrócili na to uwagę, a jak nie, to zachęcam do tego, aby przy następnej okazji właśnie na to szczególnie uwagę zwrócić. Mianowicie podczas mszy świętej większość modlitw, które kapłan wypowiada w imieniu wiernych, jak i właściwie cała modlitwa eucharystyczna, to są słowa skierowane do Boga Ojca przez Jezusa Chrystusa. A więc ta postawa postaci Boga Ojca, który właśnie stoi na ołtarzu, jest również bardzo, bardzo, można powiedzieć, trafna, a jednocześnie korespondująca z tym, co już wspomniałem na początku, że to właśnie Jezus Chrystus objawia nam Ojca, objawia nam Boga, więc również dokonuje się to w mszy świętej, kiedy to przez Jezusa Chrystusa, przez Jego ofiarę, którą składamy na ołtarzu, którym jest właśnie ofiara Jego krzyża, mamy dostęp do Ojca, który, jak widzimy również na tym ołtarzu tutaj, w tym pięknym fresku, stoi i podtrzymuje krzyż Jezusa.
Wracając jeszcze, drodzy Państwo, do tej architektury, bo już tutaj powiedzieliśmy o wielu elementach, powiedzieliśmy o sztuce Brunelleschiego, która miała wpływ ewidentny na powstanie tego fresku, ale też i właśnie o tym łuku triumfalnym. Nasz fresk powstaje około tysiąc czterysta dwudziestego piątego, może szóstego, a najpóźniej dwudziestego ósmego roku. Natomiast w tysiąc czterysta czternastym roku odkryto antyczny traktat Witruwiusza z pierwszego wieku przed naszą erą, właśnie dotyczący architektury. I wtedy zaczyna się rozwijać nauka oparta na wyliczeniach matematycznych. Już wtedy kończy się etap tej perspektywy intuicyjnej w obrazach i wtedy zaczyna się, zaczynają się właśnie geometryczne prace nad ukazaniem głębi w obrazie, nad ukazaniem przedmiotów, które się zmniejszają w miarę oddalania od planu pierwszego. Więc nad tym wszystkim oczywiście artyści pracują. Stąd też również i z, z uwagi na to, że był to traktat mówiący o architekturze antycznej, te bezpośrednie nawiązania do stylu zarówno greckiego, jak i rzymskiego. I zresztą tutaj widzimy w doskonały sposób te woluty jońskie, te kapitele korynckie, te żłobki w pilastrach, prawda, bezpośrednio kierujące nas właśnie do sztuki antycznej. No i jeszcze to nie wszystko, bo tak jak już mówiłam, na razie omówiliśmy ten fresk do poziomu fundatorów. Zresztą to też jest nowość, że tych fundatorów klęczących po boku, tak jak zwykli byli artyści umieszczać ich po bokach obrazu klęczących, ale tutaj mamy Dodatkowo te postacie w naturalnej swojej wielkości, tak? Więc to też jest ogromna nowość. Dotychczas tych fundatorów pomniejszano do takich prawie że małych kukiełek, które właśnie umieszczano po bokach obrazu. Nie znamy ich z imienia ani nazwiska. Wiemy tylko o tym, że w niedalekiej odległości od miejsca, w którym znajduje się fresk, poniżej znajdował się grób Bertich, a obok znajdował się grób Lencich. Więc no, być może są to postacie z jednego lub drugiego rodu, które fundują cały ten fresk. Ale jeszcze poniżej mamy takie swoiste memento mori, bo tutaj leżące na nagrobku zwłoki, szczątki ludzkie, a nad nimi napis.
Napis może mało widoczny, natomiast pozwolę sobie ten napis w języku polskim Państwu przytoczyć. Otóż brzmi on w ten sposób. Byłem kiedyś tym, czym Ty jesteś, a tym, czym jestem, kiedyś Ty będziesz.
No wymowne, prawda? Oczywiście jest to napis, który my niejednokrotnie, z którym się możemy spotkać w sztuce baroku, który był powielany.
Podobny napis możemy spotkać w Górach Świętokrzyskich, w Sanktuarium Krzyża Świętego na Wzgórzu. Być może dobrze nam znane miejsce.
Tak, i on jest również umieszczony przy prezentowanych zwłokach, szczątkach ludzkich, dokładnie kościach czaszki. Powiedzieliśmy już o wielu rzeczach. Jeszcze na koniec powiedzmy o tym, z jak ogromnym realizmem został namalowany tutaj Jezus. Mówiliśmy już o tym, że jest to zmarły Jezus. I rzeczywiście widzimy to nie tylko po tym, że ma zamknięte oczy, ale spójrzmy, jak mocno opada jego głowa, wpada wręcz w ramiona, prawda? Widać, że no, nie dostrzegamy tutaj absolutnie szyi Jezusa, głowa zapada się mocno w tę przestrzeń tutaj ramion, jest martwy. Perizonium. Zobaczmy, jak zostało namalowane perizonium. Znów nawiązując do rzeźby greckiej. Techniką mokrych szat. Taka technika była właśnie wykorzystywana w rzeźbie greckiej. W ten sposób malowane były chitiony. Dokładnie mogliśmy widzieć, jak szata oplata części ludzkiego ciała. No tutaj dokładnie mamy to zobrazowane. No i jak wymodelowane jest ciało Jezusa. Tak jak ciała bogów greckich. W sposób piękny, w sposób, który nie pokazuje nam śladów męki, ale również i w sposób atletyczny. W ten sposób będzie malował dopiero Michał Anioł. To on będzie nam rzeźbił postaci pędzlem, tak? Będzie mówił o tym, że malarstwo to przedłużenie rzeźby. A tutaj dwudziestokilkuletni Masaccio maluje nam ten niezwykły fresk. Tak jak już mówiłam, no niewiele lat, bo zaledwie dwadzieścia siedem, żyje ten malarz, jeden z pierwszych ludzi renesansu, których wydała Florencja. Warto oddać mu naprawdę cześć, spoglądając na ten przepiękny fresk, który ukazuje nam Trójcę Świętą.
A więc na podstawie tego pięknego dzieła Masaccio zapraszamy Państwa do kontemplacji, kontemplacji tajemnicy wiary, o której wspomniałem na początku, fundamentalnej tajemnicy wiary chrześcijańskiej, jaką jest wiara w Trójcę Świętą. Syn, który objawia nam Ojca, którzy właśnie w jedności z Duchem odbierają uwielbienie. Niech dziś również będą dla nas obiektem zachwytu. Niech to dzieło będzie dla nas również taką przestrzenią do tego, aby uwielbiać Pana Boga, a jednocześnie dziękować Mu za te wspaniałe dzieła artystyczne, dzieła, wspaniałe dzieła też sztuki, do których Państwa bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Zakończę cytatem z Pisma Świętego, z listu do Hebrajczyków, czwarty rozdział, werset szesnasty, który w piękny sposób oddaje nam również i ideę tronu łaski. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę dla pomocy w stosownej chwili. Myślę, że ten cytat też w przepiękny sposób, choć nie mówi o Trójcy Świętej, to mówi właśnie o tronie łaski, który obrazuje nam Trójcę Świętą ikonograficznie, o czym mówiliśmy w dzisiejszej audycji. Dziękujemy Państwu za uwagę dziś, no i oczywiście zapraszamy do kontemplacji, no i na kolejne z nami spotkanie.
Do usłyszenia za tydzień.
Tak jest, już za tydzień. Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat, Radio Jasna Góra. Zapraszamy.